Goes into the mountains, but hunters and thieves on the land.
Doigrał się pan, panie Borewik. Nikt nie będzie tolerował takich sadystów w policji.
Ale co?
Myśli pan, że jak jestem karzełkiem, to można mnie dać po gołej dupie jak jakiegoś gówniarza? Pasem? Miarka się przebrała. Ja na pana meldunek złożę. Skończy się ta samowolka.
Ale...
Nie ma ale. Koniec bycia złym policjantem. Za telanie mnie po dupie pójdzie pan siedzieć. No? Ma pan coś na swoją obronę?
Bo ja myślałem, że jest pan słynnym bandytą.
A nie, to spoko.